Zmiany klimatu są faktem, a więc wykorzystanie wiedzy na temat tego, w jakim kierunku zmierzają te zmiany, są niezbędnym elementem do tego, żeby efektywnie planować rozwój infrastruktury wodociągowo-kanalizacyjnej. Zarządzanie przyrodą, zarządzanie zjawiskami ekstremalnymi jest niezwykle ryzykownym działaniem dla każdego menedżera. A więc, żeby zmniejszyć te ryzyka, żeby efektywnie zmniejszyć emisje, musimy mieć bardzo profesjonalne narzędzia do tego, żeby decyzje podejmować racjonalnie. Te osoby, ci menedżerowie, te instytucje, które będą odpowiedzialne za zarządzanie wodami opadowymi, muszą stosować bardzo profesjonalne systemy, takie systemy jak na przykład PANDA. I one będą niezwykle ważnym elementem do tego, żeby pokazać całe struktury modelu zarządczego, tego, w jakim kierunku w ogóle powinniśmy podejmować działania o charakterze rozwojowym, o charakterze operacyjnym. Dane z modelu PANDA wykorzystywane będą przez nas do zasilania całej naszej bazy danych dotyczących modelów opadowych, które służą potem do zarówno gospodarki majątkowej, jak i do planowania, do zarządzania, do tworzenia nowych projektów gospodarki wodami opadowymi. Jednym z elementów wykorzystania danych z Atlasu PANDA będą na przykład warunki techniczne, jakie będziemy wydawać dla inwestorów, ale w sposób zintegrowany z innymi interesariuszami, którzy są odpowiedzialni za gospodarkę wodami opadowymi, zarządzanie drogami. Dlatego sądzę, że Atlas PANDA nie tylko w wodociągach słupskich zagości, ale i będzie powszechnym narzędziem stosowanym przez inne instytucje na terenie miasta Słupska.